Pozdrowienia dla Wojtka z Alaski. Jesteś wspaniałym na cały świat. Pozdrowienia z USA. Chcemy zareklamować w twoim paczkę, wysłać paczkę na pocztę. Byłeś wspaniałym, wspaniała ryba. <laughs> Ryba Boża, jak to się mówi. Kurde, dostałem ciężko, paczek jest ciężko jak przeczytać.
No jest małymi literkami.
No, ale ogółem pozdrowienia z Alaski dla Polaków. Serdecznie i gorąco pozdrawiam.